Witam serdecznie, nazywam się Ola Gołąbowska, jestem tegoroczną maturzystką i chciałabym porozmawiać chwilkę o tym, co dały mi zajęcia teatralne, co może po prostu pomóc w późniejszym życiu, czego się nauczyłam, za co teraz jestem bardzo wdzięczna i cieszę się, że posiadam pewne umiejętności. Na zajęcia teatralne chodziłam około siedmiu lat. Były to bardzo, bardzo miło wspominam te lata z panią Martą Tadlą. Naprawdę yy, cudowna atmosfera na zajęciach. Byłam jedną z osób, które tworzyły tą pierwszą naszą grupę. My założyliśmy ten zespół, można powiedzieć, nadaliśmy nazwę i tak to wszystko toczy się do dnia dzisiejszego. Jako dorosła osoba, wiadomo, stoję przed różnymi wyzwaniami, już trzeba robić wszystko samemu, powoli wchodzę w ten etap i na przykład umiejętności zdobyte na zajęciach, które pani Marta starała się nam wpoić, to taka właśnie lekkość wypowiedzi. To, co teraz staram się robić, to, to właśnie myślę, pani Marta Tadla nauczyła nas i to pomaga w życiu. Naprawdę nie mam takiego lęku, nie mam takiej tremy przed wystąpieniami publicznymi na przykład. No nie ukrywam, jest to bardzo przydatne przy wszelkich rozmowach rekrutacyjnych, czy właśnie w kwestii takiej, gdzieś, gdzie trzeba się zaprezentować, powiedzieć kilka słów, to, to naprawdę jest jedna z bardzo przydatnych umiejętności, które zajęcia teatralne uczą. Pani Marta też zachęcała nas do takich improwizacji, do takich scenek, etiud, które po prostu uczyły nas, jak zachować się w różnych sytuacjach. Ruch sceniczny, dykcja i te inne rzeczy są bardzo ważne w zawodzie aktora, ale też właśnie w takim codziennym życiu. I, i, I to właśnie są takie bardzo przydatne umiejętności. Zajęcia teatralne według mnie nie są tylko dla osób, które planują karierę aktora, no bo które dziecko wie w podstawówce, że chce zostać aktorem. Jeśli takie są, no to zajęcia teatralne na pewno są wskazane i, i bardzo pomogą. Jednak y, te zajęcia są dla wszystkich, nie dla określonej y, grupy. Obcowanie na zajęciach ze scenariuszami pozwoliło mi w późniejszych latach, dokładnie w zeszłym roku, wygrać ogólnopolski konkurs filmowy w kategorii dramatu. I, i jest to takie jedno z moich większych osiągnięć, które właśnie udało mi się zdobyć dzięki zajęciom teatralnym. To one od najmłodszych lat rozwijały zaciekawienie teatrem, sztukami, no i samym właśnie scenariuszem, który napisałam z pomocą mojej polonistki z liceum. No i mogę się pochwalić ogólnopolskim osiągnięciem, no, które nie, nie, nie każdemu się udaje i, i jest to takie właśnie moje osiągnięcie, które zajęcia teatralne pozwoliły yy, rozwinąć.
Dziś pani Marta z obecną grupą realizuje mój scenariusz, który napisałam właśnie. Jest to takie bardzo miłe i, i pokazuje takie, że gadułką się jest zawsze i, i to nie jest <laughs> stan przejściowy, tylko bardzo taka zżyta ze sobą społeczność. Ja też panią Martę bardzo lubię, często odwiedzam i, i pokazuje to taką właśnie więzi między podopiecznym a prowadzącym zajęcia. Dorosłe życie to ciąg przeżyć i tak naprawdę ciągłych doświadczeń, ciągłej nauki, do którego myślę nikt nie jest w stanie się tak w pełni przygotować i mając osiemnaście lat kończyć, powiedzieć tak, jestem przygotowany na dorosłe życie. Myślę, że to w ten sposób nie funkcjonuje. Jednak cała wiedza przekazana przez prowadzącą na właśnie zajęciach teatralnych w pewien sposób na pewno mi pomogła w dorosłym życiu. Jestem naprawdę wdzięczna pani Marcie, że się nami opiekowała, że próbowała nas, nam przekazać swoją wiedzę i swoje, to, to, czego ona się nauczyła w swojej długotrwałej karierze aktorskiej. I, i to na pewno za, zaowocowało w moim dorosłym życiu. Tak jak wspominałam, te wszystkie po prostu składowe, nawet jak coś wydaje się nieważne, ale same, same taka, sama umiejętność regularnego chodzenia na zajęcia, takiej systematyczności, nauki tekstów, to też na, nauczyło nas takiego, nie powiem rygoru, ale, ale wiadomo, takiej systematyczności i tego, że jak coś jest do zrobienia, to to trzeba zrobić. I łącząc to wszystko, co już powiedziałam, uważam, że zajęcia teatralne są dobre dla każdego. Rozwiną umiejętności, które później na pewno zaowo- zaowocują i nawet jeśli nie będziemy widzieć tych rezultatów od razu, to kiedyś w przyszłości będziemy wdzięczni za poświęcony czas na takie właśnie zajęcia. I, i ja jestem bardzo zadowolona, naprawdę polecam każdemu, żeby spróbować swoich sił w aktorstwie, bo kto wie, co odkryjemy. Żegnam się, do widzenia, dziękuję za uwagę.